Witam serdecznie, witam. Poszukam jeszcze naszego live'a dzisiejszego. Przerzucę go tutaj. Tu. Zanim się zbierzemy, chwileczkę jeszcze poudostępniam, pozwólcie. Parę miejsc. Mhm. Tu jest. Tak, i jeszcze jedno miejsce na stronie jest. Witam serdecznie na stronie Renata Zarzycka Online. Zarzycka Online. Nadaję z Renata Zarzycka Online. Taką sobie stronę, e, moi drodzy, wpiszcie. I chcę powiedzieć króciutko dzisiaj na temat e, takiego podstawowego zabezpieczenia się przed e, wirusami, przed infekcjami, katarami. Jest to bardzo ważne w dzisiejszych czasach, ponieważ e, służba zdrowia ma dość duże trudności z przyjęciem nas i to wiecie. I potrzebujemy sami zadbać o siebie bardzo. To jest bardzo ważne. Jeżeli gardło nas boli, jeżeli macie tu ból gardła, jakiś nos chory, to proponuję zaopatrzyć się w szałwię, moi drodzy. Szałwia, stary sposób naszych babci, naszych dziadków. Robimy esencję i płukamy gardło kilkakrotnie, płuczemy nos, również zakrapiamy szałwią. Wtedy ładnie ropa, wszystko wychodzi. Macie czyraki różne, trądziki jakieś takie ropne. Wszystko okłady z szałwi, przykładamy szałwię, to jest bardzo, bardzo ważne. Natomiast do połykania macie na przykład zapalenie okostnej, tutaj dziąsła, ropne zęby, szałwia, płuczemy szałwią, bardzo dużo. To jest mój ulubiony sposób, od lat w naszej rodzinie stosujemy szałwię. Wszelkie ropne problemy, niegojące się, szałwia, pamiętajcie, gardło bolące, grypy, jakieś przeziębienia, coś, szałwia, nos, szałwia, oczy, zapalenie spojówek, nie możecie się dostać na przykład do lekarza, kolejka wielka. Brać szałwię, robić sobie esencję, tylko do oczu delikatną i zakraplać, okłady sobie robić, tu nos zakraplać, gardło płukać, ropne rany przykładać szałwię, to jest bardzo ważne. A drugi sposób to jest olejek czosnku. My czosnku nie zawsze damy rady zjeść tyle, ile byśmy chcieli, moi drodzy, bo czasem brzuch nas może boleć, nie każdy ma zdrową wątrobę. Tam problemem są wiórka, czyli ten błonnik czosnkowy jest niestrawialny, ale sam olejek jest bardzo dobrze przyswajalny, więc mamy tutaj dość taki fajny produkt Garlic Max, który od lat ponad dwudziestu dwadzieścia trzy nawet, stosuję go w swojej rodzinie i u siebie przede wszystkim w zestawie z witaminą C tysiąc. O tym już wiele mówiłam, więc, więc nie będę tu dużo mówić. To jest z bioflawonoidami witamina C tysiąc wolnego uwalniania, tak żeby po trzech godzinach nie wyszła z organizmu, tylko żeby była, żeby była w nas, w organizmie, ona dwadzieścia cztery godziny. Dam Wam zaraz link pod spodem filmu i na górze może uda mi się wrzucić link. Jak coś, to jeszcze raz powtórzę, klinika, taki myślnik troszeczkę trzeba zrobić, zdrowienia kropka p l, klinika myślnik zdrowienia kropka p l, Renata Zarzycka, pamiętajcie. Natomiast dzisiaj chcę powiedzieć coś o garliku, ponieważ to jest olejek czosnku. I czosnek stosowali już Grecy, stosowali starożytni, stosowali lekarze starożytni i bardzo sobie chwalili. Czosnek stosowali sportowcy, którzy szli na olimpiadę, przygotowali się do olimpiady, więc żeby nabrać siły, stosowali czosnek. Dlaczego? Dlatego, że on wszelkie wirusy, grzyby rozganiał, pasożyty różnego typu, które ewentualnie osłabiłyby naszą siłę i odporność. Natomiast czosnek nie dość, że zabijał te bakterie, grzyby, wirusy, jeżeli go dość długo stosowaliśmy, bo raz to za mało oczywiście, to jeszcze, moi drodzy, dawał siły, dodawał energii, ponieważ delikatnie rozrzedza krew, a co za tym idzie? Dotlenia lepiej nasze komórki, jak również mięśnie dotlenia lepiej, głowa pracuje lepiej, mięśnie, wszystko. Jeżeli nas głowa boli, czasem nie mamy nic pod ręką, może być czosnek, olejek czosnku, koncentrat, pamiętajcie, bo koncentraty są najlepsze. Tu mamy garlic cap z, z pietruszką, żeby nie, nie było brzydkiego zapachu czosnku, czyli neutralizator, e, pietruszka, neutralizator e, zapachów. Tu mamy olejek czosnku, moi drodzy, pięćset do jeden. Co to oznacza pięćset do jeden? Że pięćset razy mocniejszy, pięćset razy mocniejszy niż klasycznie, jakbyśmy ten składnik mieli. Także skoncentrowane składniki alicyny szczególnie, równowartość dwa tysiące miligramów czosnku świeżego, dwa tysiące miligramów czosnku świeżego, Garlic Max, klinika myślnik zdrowienia kropka p l, Renata Zarzycka, pamiętajcie, klinika myślnik zdrowienia kropka p l, tam są artykuły, tam jest wyszukiwarka, więc sobie też wyszukajcie Garlic Max albo czosnek, po prostu wyszukajcie w wyszukiwarce, ja mam tam też artykuły, klinika myślnik zdrowienia kropka p l, tylko ten myślnik jest ważny, klinika myślnik zdrowienia kropka p l. Być może, że uda mi się już niebawem, niebawem też ym, dodać domenę klinika zdrowienia kropka p l, natomiast to jeszcze chwileczkę. Klinika myślnik zdrowienia kropka p l. Czyli jeszcze raz, patrzcie zawsze na standaryzację składników. To Wam zawsze mówię. Tutaj są skoncentrowane składniki zawsze. Czyli mamy pięćset do jednego. Czyli nawet jak kapsułka ma ileś tam miligram, e, tak, ileś e, nie wiem, zero przecinek trzy grama, to jest razy pięćset liczymy, pięćset do jednego moc składników. To jest równo, równe dwóm gramom czosnku, tak? dwa tysiące miligramów czosnku świeżego. Z tym, że różnica jest taka, że świeżego nie zawsze możemy zjeść, bo będzie nas brzuch bolał, śluzówka, ktoś ma chorą śluzówkę, wątroba, może kogoś boleć i tak dalej, bo tam są te wiórka, czyli błonnik, składniki, które się ciężko trawią, ciężko strawne składniki. A olejek to jest wielka różnica, kochani, więc olejek jest wspaniale strawialny. I ja ten czosnek dawałam od siódmego miesiąca dzieciom, tylko trzeba było go rozcinać. To jest troszeczkę utrudnione, bo dzieci do trzeciego, czwartego roku nie połykają niestety kapsułek i tu trzeba im rozcinać do herbatki. Mój wnuk uwielbiał po prostu, jak się nauczył gryźć, uwielbiał gryźć ten czosnek, ten garlic, i trzeba było mu zabierać ten garlic, bo on sobie odkręcał opakowanie i tak garściami jak cukierki to jadł. Także nie przeszkadzało mu, że to jest taki, że to nie jest cukierek, że to nie jest słodkie. On to uwielbiał, bo dobrze się po tym czuł. Natomiast pamiętajcie, pozabija różne grzyby, bakterie, ochroni nas przed wirusami. Witamina C osłabia dostanie się wirusów do D N A. Musicie wiedzieć, że wirusy roz, rozwijają się w D N A komórki. Muszą dojść do D N A komórki, tam się rozwinąć. Nie mają szans inaczej. I witamina C chroni D N A, żeby wirus nie miał szansy. Tu również lizyna będzie. Mamy L-lizynę też, nie mam jej ze sobą, ale też jest ważna ochrona przed wirusami. Natomiast co jest jeszcze ważne, jak już tak mówię, bo dzisiaj o czosnku tylko chcę powiedzieć, nie będę więcej za dużo mówić. Błona komórkowa, a błona komórkowa zbudowana jest z tłuszczy, bo jeżeli wirus nie przejdzie błony komórkowej, bo jest silna i receptory nie wpuszczą go, to nie ma szans na rozwój w naszym organizmie. Czyli z tłuszczy, kochani, tłuszcze są ważne, pamiętajcie, tłuszcze są ważne. Omega trzy koncentrat, lecytyna, wiesiołek, yy, oregano oil może być jako tłuszcze i olejek z czosnku też jest tłuszczowy. Także dzisiaj tylko o tym chcę Wam powiedzieć, przede wszystkim Garlic Max, który łączymy z witaminą C. Ja mam przez ponad dwadzieścia, blisko dwadzieścia pięć lat mnóstwo przedszkolaków, mnóstwo rodziny, rodzin moich klientów, klubowiczów, którzy prowadzili dzieci do przedszkola i pół przedszkola nieraz było chorych dzieci, a te dzieci chodziły i chodziły, nic im nie było, bo brały jedną C tysiąc plus i jeden garlic i tyle. I wystarczyło. Konkretna dawka dla dzieciaczków. Jest też witamina C w syropku, pokazywałam ją kiedyś. No nie mogę o wszystkim mówić, nie dam rady. Będę sukcesywnie mówić, wspominać o różnych tego typu produktach. Także dla Mniejszych dzieci można zastosować w syropku, to jest też koncentrat, to trzeba na wodę, pamiętajcie, dawać na wodę. To nie są syropy, my kupujemy koncentrat i z tego bardzo, bardzo dużo syropu zrobimy. Bardzo dużo, więc to są bardzo wydajne rzeczy. I tu mamy jeszcze na końcu chcę przypomnieć, mówiłam o tym kiedyś już dokładnie, samburek z czarnego bzu. Wyciąg z czarnego bzu dość silny. Tu też jest sześć do jednego, pamiętajcie, standaryzacja sześć do jednego, bardzo duże skoncentrowanie składników. Mamy jeżówka purpurowa cztery do jednego, skoncentrowanie, więc nieraz ktoś mówi, a popatrzę sobie tam gdzieś w internecie, porównam. Ja mówię, nie dasz rady porównać, bo nawet jak masz gramówkę podobną i podobny składnik, to raz, zależy jak jest wykonany, tutaj są najwyższej jakości atesty i biologicznie czynne składniki, a nie we wszystkich suplementach są biologicznie czynne składniki, bo może być technologia dość słaba osuszenia gdzieś tam na gorąco i już mamy zniszczonych mnóstwo składników, tak? Standaryzacja, czyli koncentracja właśnie, to jest bardzo ważne. Tu mamy traganka błotnego, korzeń traganka błotnego trzy do jeden, też bardzo cenne zioło i jeżówka wąskolistna pięć do jednego. O tym mówiłam ostatnio oddzielnego live'a i tam jest też na Klinika Myślnik Zdrowienia macie artykuły na ten temat, nie będę tu mówić więcej. I witamina C sto miligramów i cynk. Cynk pięć miligramów. Pamiętajcie, że jak nie mamy smaku i zapachu, to brakuje nam cynku, bo właśnie organizm wykończył zapasy, wy-, wyczerpał zapasy cynku, ma jakieś minimalne. Jeżeli brakuje nam cynku, a on jest bardzo ważny w odporności, bo się broni organizm, wziął sobie cynk po prostu, to nie będziesz mieć zapachu i smaku, więc też dodawaj cynk w tej chwili, ratuj się kto może po prostu. Także pamiętajcie o witaminie C, chroni D N A komórek przed wtargnięciem wirusów, żeby się nie rozwijały. One tam muszą wtargnąć, żeby się rozwinąć. Pamiętaj o tłuszczach, żeby wprowadzić tłuszcze zdrowe do jedzenia. Masełko, oliwy, oleje i tak dalej. Rybne, omegi trzy różnego typu. Tylko pamiętaj, że nieraz ktoś mówi olej lniany. Tam jest tylko A L A, słaby, słaby jakby, o, słaba odmiana omegi trzy. Ja mówiłam oddzielnego live'a kiedyś. Tu jest D H A, E P A, to są silne i z ryb. Z ryb troszeczkę są silniejsze. I to pamiętajcie, to jest też tłuszcz. Czosnek, olejek czosnku, mamy tłuszcz, bo to jest olejek i to jest genialne. Jak ktoś chce, może jeszcze oregano, bardzo silny koncentrat oil. To wszystko macie na klinika myślnik zdrowienia kropka p l. Ceny producenta, pamiętajcie, najtaniej jak można. Ceny producenta, zawsze takie mówię, nie inne, więc korzystajcie z tego, możecie sobie gdzieś detaliczne kupić jak chcecie, a po co przepłacać? Ceny producenta. I na koniec tylko przypominam, że mleczko pszczele zawsze było, jest i będzie bardzo pomocne, szczególnie w anginach, w paciorkowcach, ale również w grzybicach, w innych problemach. Ja daję niemowlętom również, tylko trzeba kapsułkę rozsypać, bo tak jak mówię, dzieci nie połykają do czwartego roku życia tabletek, kapsułek. Moje połykały od trzeciego roku życia, ale w domu wszyscy coś połykali, więc one moment się nauczyły. Nie wszystkie tak umieją niestety. I musimy rozsuwać albo rozgniatać kapsułeczki. I tu też mamy, słuchajcie, koncentrat mleczka pszczelego pięćdziesiąt miligramów, uwaga, i nie dajcie porów-, nie da się porównać kapsułki, dlatego że tutaj mamy równowartość sto pięćdziesiąt miligramów, sto pięćdziesiąt miligramów skoncentrowanie mleczka pszczelego, więc no nie da się tak za bardzo porównać tego wszystkiego. Tak, jedna kapsułka koncentratu mleczka pszczelego stanowi ekwiwalent stu pięćdziesięciu miligramów świeżego mleczka pszczelego, więc to jest bardzo, bardzo ważne. Na anginy, szczególnie przy paciorkowcach, choroby stawów, stawowo-kostne, jak również generalnie na odporność profilaktycznie, bo ja dzisiaj mówię o profilaktyce. Profilaktykę macie na opakowaniach zawsze, różnych suplementów macie zawsze dawki dozwolone w Polsce tylko profilaktycznie. Oficjalnie nie leczymy się suplementami, bo przecież one nie leczą, tak? Leczą leki farmakologiczne. Ale kiedy nie było jeszcze Unii Europejskiej, dawno, dawno temu, były podawane dawki lecznicze wszystkich ziół i suplementów. I ja te dawki pamiętam. Zapraszam serdecznie na konsultacje. <laughs> Do usłyszenia. Klinika myślnik zdrowienia kropka p l. Myślnik to jest taka kreseczka. Klinika, kreseczka w połowie, myślnik zdrowienia kropka p l. Renata Zarzycka, zresztą po imieniu mnie też i po nazwisku znajdziecie wszędzie. Tam macie ceny producenta i opisy i artykuły. Wszystkiego dobrego Wam życzę i dużo, dużo zdrowia. Trzymajmy się mocno i zacznijmy się jednać w jednej myśli. Bo jeżeli będziemy rozbici, kochani, i kłócić się wzajemnie, to do niczego nie dojdziemy. Po prostu nie, nie zwyciężymy, ok? Ani z chorobą, ani z niczym. Wszystkiego dobrego. Pa, pa, pa.